Siema, z tej strony Skiller. Witam po długiej przerwie. Gdzieś tak chyba około miesiąc nie było filmów. Ale to nie, nie z tego powodu, że mi się nie chciało nagrywać czy coś. Po prostu no, sprawa techniczna. Sprzęt mi się popsuł. Próbowałem go jeszcze ratować i w ogóle, ale no nie udało się. Próbowałem wszystkiego, ale no, po prostu nie, nie do uratowania. I tak zeszło, to nie, nie to, że naprawiałem cały miesiąc, ale później czekałem jeszcze na nowy sprzęt, na ten, na now, no, nową maszynę. Ale wszystko już teraz jest ok, filmy będą na pewno częściej. No, a to jest Alan Wake's American Nightmare. To jest gra na Steama, jakby ktoś nie wiedział, także można kupić sobie na Steamie, nie wiem ile tam dokładnie kosztuje. Ja co prawda w to nie grałem nawet w ogóle, także ja no, no szczerze, tak szczerze, tyle co tutaj, tyle co wy teraz widzicie, to ja właśnie też widzi-, widziałem. <laughs> No. Więc tak, tryb fabularny, gra częściowa, rankingi, osiągnięcie kolekcji, pomoc i opcje, tutaj coś jest, jak grać, grafika jak jest, da się zwiększyć? Chyba się nie da zwiększyć grafiki, no. Okej. Mm, nie wiem za bardzo o co chodzi w tej grze. Dopiero się będę z wami dowiadywał. <laughs> Okej, no to wychodzimy z powrotem, tryb fabularny. Kontynu- Rozpocznij nową historię. Normalny, koszmarny. Weźmy normalny, no bo ja nie znam tej gry. <laughs> A co do Call of Duty i The Devastation to też będą, tylko muszę na nowo zainstalować, bo jeszcze nie miałem czasu zainstalować tego. Ciekawe o co chodzi w tej grze.
Nature to imagine. Tonight's episode. Line between fact and fiction becomes hopelessly blurred, and nowhere as vividly as in Night Springs. The man before you is a champion of light. He is part of a Conflict between darkness and light that is both ancient and eternal. He is chasing a dangerous quarry, the Herald of Darkness, his evil doppelganger, known only as Mister Scratch.
I'll catch you eventually! Maybe. But what are you gonna do then? By then, I'll have had my hands on everything you love.
The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality. He has come to fight a decisive battle in Night Springs.
Hmm. Ciekawe. Okej, jestem z powrotem. Zapomniałem, że mam włączone głośniki, a nie słuchawki i musiałem sobie zmienić. To wygląda trochę jak G T A, co nie? G T A cztery. Ale głupio trochę, że z prawej strony jest człowiek, a nie z lewej. Byłoby mi o wiele lepiej, ale co tam. Myszką się rozgląda, tutaj się steruje. Tak, podnieś latarkę. Gdzie jest ta latarka? Tu jest. E, podnieś latarkę. Wow, fajnie. I co dalej mamy robić? Trzeba się chyba rozejrzeć tutaj jakoś. Mm. Spacją się skacze. Kontrolem. Zaraz tu się... Kontrolem się idzie normalnie. Shiftem się sprintuje. A co to? Wow. Super. To mi się podoba. <laughs> Będę walczył samą latarką, no genialne. Punkt kontrolny. Tu coś jest. Nie, to nic nie ma. Mm. O. Co to?
The fuck? What the... Wow. Wow. Boom headshot.
It's gonna be like that again, huh?
Boom. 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 Oh yeah. Dobra. Mm, coś miałem wziąć. To jest takie połączenie G T A cztery z Outlastem. Bo w Outlastie jest też latarka. Nie, kamera tam jest, sorry. Tam jest kamera i, i ten też, no, bateria. <laughs> Baterie są potrzebne. Mm. Opuść kanion.
In another life, the man was a writer. He still practices that art, forging weapons of war out of ideas. But the violent currents that brought him here have scattered the pages he has written.
Pisarzem był. Jakaś karteczka. Strony masz maszynopisu pozwalają... Ej, nie zdążyłem przeczytać. Aha, okej. Okay. I to nie. Ekwipunek, o nie. Ja jeszcze muszę posprawdzać klawisze. L, K, J, H, G, F, M, N. Coś mało klawiszy jest. Bez baterii. O co chodzi? Aha, o, patrzcie, mogę wyprostować. A nie. A, patrzcie, tabem się zmienia kierunek. O, super, to teraz mi jest o wiele lepiej. Okej. Coś tu jeszcze mamy? Chyba już nic. Tu się zmienia broń, okej. Jedynką, dwójką. Okej, dobra, idziemy dalej. Sprintem. Ciekawe, ile tu jest sprintu.
The lights of the motel promise safety. The man senses that the solution to his predicament begins there.
Hmm. Fajnie, bo to jest ten narrator opowiada całą historię.
Somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths runs a steady flow of monsters. The man recognizes the hand of his evil double in this. He knows he must put an end to this madness.
O, matko. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest ucieczka. Jasno oświetlone obszary stanowią bezpieczną przystań ochronę przed wrogami. Co jest? Tu pisze naciśnij escape.
Can't stay here.
Dobra. Co on robi? Da się tu przeskoczyć? Nie da się. Kurde, super. Włączył się. Dobra. Biegniemy, biegniemy szybko. Gdzie mam biec? Tam jest motyl. Szybko. Kurde, coś mnie katar męczy chyba <laughs> znowu. O kurde. Koniec amunicji. Mi bateria się kończy. <laughs> Szybko, szybko. Bezpieczeństwo to non-stop światła, które się uzdrawia. Super. Czym się wychodzi? A, po prostu trzeba kliknąć, <laughs> ok. Dobra. A, dobra. Nie będę zużywał tego. Okej, dobra. Pędzimy do tego. Czy tu jest? To blokuj skrzynię z bronią. Od strony... Trzy, maszyn... Trzy strony maszynopisu, co to jest? Tam ktoś jest? Uuu, jakaś dziewczyna fajna. Hmm. <laughs>
Hey, it's you.
Kopala dupala daj.
There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan?
I think you might have something that belongs to me.
Really?
A typewritten page?
Oh, yeah, that's weird. I, I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite.
Yes, that's what I'm looking for.
Oh, I don't know how you knew I had it, but I, I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks. There's something really weird about them.
They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay? And stay in the light. They hate the light. Just to be clear, you should know that we haven't actually met before.
Sure we have, Mister Wake. Remember you stayed at the motel here.
No, the guy you're talking about just looks like me, even if he uses my name. He's behind all this trouble.
Oh, I thought, um, now that you mention it, I guess your aura looks a lot nicer than his, actually. I'm very sensitive to things like that.
There's a bunch of stuff I need to find.
The things mentioned on that page? Well, <sighs> there's a lot of old crap lying around this place.
Great, thanks.
I think you should be able to find everything, except the satellite, obviously. Are you gonna tell me what this is?
I don't think that'd go over too well.
Why don't you let me be the judge of that?
Fine. The page is a formula for rewriting reality. Either I use it to close a strange portal to a place that isn't in our world, or shadowy serial killer monster things keep pouring out of there.
Yeah, you were right the first time.
Dobra, już nie będę z nią gadał, bo zagadałem się. Przy czym E B zmienić pistolet na pistolet na gwoździe. Zobaczymy, jak to działa. Psi. To jest gówno. Dajcie mi ten z powrotem mój. Bez amunicji mam, co prawda. Nie da się wziąć tego? Dobra, to weźmiemy w takim razie ten. Mówi się trudno.
The Champion of Light recognizes the page he got from the woman. It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal. If he recreates the conditions of the page, a great power will be unleashed.
O, super. Weźmiemy. I dalej mam zero. No nie, dobra, pieprzyć was. Z tą amunicją całą. Mogę to otworzyć w końcu? Nie, chyba jeszcze trzy kartki. A jest tu jakaś mapa czy coś? Nie ma mapy. Może tutaj? Nie. Hmm. <clears throat> Znajdź trzy przedmioty do ponownego napisania rzeczywistości. O co chodzi? Dobra, nieważne. Pędzimy tam. Minimapa po lewej górnej części, jak pokazuje twoje aktualne... Dobra, nieważne. Poradzę sobie. Cztery, trzy, nie trzy. Da się przejechać autem? Zobaczymy. Eee, lipa, nie mogę przejechać się tirówą. Czemu on tak się... tak kłóca? Dziwnie. Dun, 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 dun. Strona maszynopisu, gdzie? Gdzie ta strona maszynopisu? Na mapie pokazuje mi to. O, jest. Jest! Super, mogę w końcu, będę w końcu otworzyć tą skrzynkę. Okej, gdzie to? What the fuck? Jesus Christ.
Kurde. Kim wy jesteście? O matko, nie, nie. Szybko, szybko. O, dupę, nie wiedziałem, że tak ciężko ich załatwić. Szybko. Kurde. Ja się męczę szybko. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest. Ale mało życia mam. Ciekawe czemu. Dobra, idziemy, idziemy. Tu coś jest. Podnieść pistolet sygnałowy. O. A czemu nie mogę wziąć dwóch rzeczy naraz? Przecież tu jest... A nie, jest, dobra, okej, spoko. Amunicja do pistoletu na gwoździe może być. Tutaj. Strzelba. Nie już mniej więcej... E, shit. Okej. Okay. Coś tu jeszcze jest? Nic nie ma. Gdzie jest ten? Muszę znaleźć tą skrzynkę, żeby ją otworzyć. Zobaczmy, co tam się chowa. Wow, przecież miałem zamienić pistolet na gwoździe na pistolet maszynowy. Ło, pistolet ma...
I guess it's about time I went full auto.
Ło. Pis... Kurde, super, mam muzycza, ale zarąbiście teraz będzie. Ale czad. No dobra, no to teraz to ciskamy z, z koksem. Znowu mi tu zaraz pewnie wyskoczą jakieś gówniaki. Czemu mi tu pokazuje, że... Aha, coś tu jest. Akumulator. Okej.
That's one thing down.
Mhm. To teraz biegniemy tam. Aha, to światło mnie leczy. Mm. W porządku. Co tam jest? Co tam, co tam? Strona... O, super, znowu jest ta strona. Fajnie, że to pokazuje, gdzie są te strony. Na mapie pokazuje, a nie muszę sam szukać tego. Tylko trochę ciężko to zlokalizować. Coś tu wycieka. What the fuck? Yy, tu jest. Okej. cztery z pięćdziesięciu trzech. O matka. Telewizor. Może coś tu fajnego będzie.
Oh, hell. This isn't gonna be good. Is this on? How can you tell? I'm sorry, I'm not very good with gadgets.
Ah, that's more like it.
To jest chyba ta druga osobowość. Kto to?
I'll be right with you. I just gotta do this one thing. I like it quiet. I bet you're wondering why this is happening. Why am I doing all this? Why am I so hell-bent on ruining your life? <sighs> You're cramping my style. You've got money, fame, everything you could want. But you don't know what to do with it. I do. I'm getting all the things you never had the balls to go for. Having more fun, too.
Hmm.
Do you know the real difference between us?
On ma jaja, a ty nie.
I'm not afraid to be the center of attention. This poor slob's just collateral damage, really. I mean, beat some information out of him earlier. But this part? This is just for kicks.
<laughs> Co matka.
Mm. So quiet.
Chory pany typ. Boże święty. Co za typ. Mógł go już przynajmniej zastrzelić, a nie. To jest...
Oh, uh, wait. Wait! Whoa!
Co to? Wow. Wow. Zarąbiście, super, teraz jest jasno. Ale nie mam amunicji. Bu bullshit. Co ja mam teraz? Nie mam amunicji. O shit. Dobra, no to idziemy dalej. Co tutaj jest? Aha. Zawór.
That's two. Just one more to go.
Okej. Jeszcze jeden, no to idziemy. Ciekawe po co... Co ma zawór, zawór do akumulatora? Nie wiem za bardzo. <laughs> Może ktoś wie, ale ja na pewno nie. Dobrze. Bierzemy. Piąte. Co to jest? F pięć na F pięć.
O.
My name is Alan Wake, and I'm a writer. I didn't become one overnight. Like most writers, I struggled.
E, dobra. Chyba nikomu nie chce się tego słuchać. Dobra, idziemy. O, gdzieś, gdzieś ta strona do... Tu jest okej. Mhm. Zbieram te strony, bo są pewnie potrzebne, ale nie będę ich czytał, bo to jest strata czasu. Okej, gdzie tu wejść trzeba tu? No i co ja mam tu zrobić? Mam to przepalić? No i no naprawdę, co ja mam tu? What the fuck?
The enemy tears itself in two to avoid the hated light. It becomes weaker, but more numerous. Such is the arithmetic of horror.
Kurde. <laughs> Pomocy. Pomocy. Może ich jakoś okrążę. Szybko, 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 szybko. Szybko. Dobra, jestem. Sio, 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 sio. Nie! No, kurde, ja się nie mogę bić, no. No, daj, daj, daj tę płytę. Dobra. Uciekamy. Zobaczymy się, jak zdobędę tą płytę. Okej, dobra, jestem z powrotem. Muszę uciekać teraz szybko przed tymi głupkami. Okazuje się, że oni się powielają, jak, jak się w nich celują. Dobra. Szybko do tego światła, do tego światła. Czemu znowu się przełączył? O, dupę, nie! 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 Kurde. Fuck you! Jest! What the fuck? What the fuck? Dobra, mam amunicję. O, kurde. Szybko, szybko, do światła, do światła. Kurde. O. Jestem cały czas spocony. Z nerwów. No.
Okej. Jest dobrze.
That was just messed up.
Okej, idziemy. Gdzie mamy iść? Mam tam iść gdzieś. Jeszcze coś tu muszę się rozejrzeć, czy nic tu nie ma. Okej, jestem z powrotem, nic tutaj nie ma, jak jednak się okazuje. Ale zauważyłem coś takiego, widzicie to na niebie? Ciekaw jestem, co to jest. Hmm, dobra, mniejsza o to. Dojdziemy do tego punktu i to będzie na tyle, na, jak na dzisiejszy odcinek. Pierwszy odcinek, a już, już takie emocje. <laughs> Zamknięte. No jak ja mam tam dojść? Aha, może od tamtej strony. Hmm. Jeszcze raz was bardzo przepraszam, że tak nie było odcinka, ale tak jak mówię na początku, no, wada sprzętowa. Czego, jak, no źle to powiedziałem, ale po prostu sprzęt mi padł i nie mogłem nic zrobić. To nie ma iść.
I need this battery charged.
No problem.
Mm. Ciekawe, który akumulator? <laughs>
Here you go.
Thanks.
O, szybko. Okej, no to co? Udaj się na, na sobie napis. Rzeczywistość. Tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. A więc jeżeli wam się spodobał ten odcinek, chcecie więcej tych odcinków, ciągle mówię odcinek, ale no mniejsza o to. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. To będzie dla mnie motywacja i na pewno będzie, im więcej będzie łapek w górę, tym szybciej będzie kolejny odcinek. No. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.